Cześć! Witajcie na naszym kanale. Jest to kolejny materiał dotyczący Subaru. W tym przypadku jest to Subaru XV, 2013 rok, 150 koni, kod silnika FB20. Czym ten silnik FB się cechuje, porównując do silników poprzedniej generacji, czyli silników EJ? W tym przypadku mamy łańcuchy rozrządu. W sumie mamy dwa łańcuchy rozrządu. Nie mamy już paska rozrządu. W tym aucie mamy zamontowaną instalację gazową. Już około 30-35 tysięcy kilometrów ten samochód zrobił na tym gazie. Tak mniej więcej to zostało wyliczone. Samochód jest ze Stanów, jego przebieg to 109 tysięcy mil, także to już jest czas na weryfikację tych luzów zaworowych. Klient przyprowadził nam to auto też dodatkowo na serwis olejowy w silniku, filtry, olej w przednim dyferencjale, olej w skrzyni automatycznej i olej w tylnym dyferencjale, plus taki ogólny przegląd samochodu wiosenny. Wracając do samego silnika, tak jak Wam wspominałem, jest to silnik na łańcuchach rozrządu, jest to troszkę inna konstrukcja niż konstrukcja EJ20. Ale jak każdy silnik, podobne założenia są w tych silnikach. Mamy zawór, mamy wałek rozrządu. W tym przypadku jeszcze mamy takie coś jak dźwigienka zaworowa. I żeby to był taki silnik, który spotkamy w większości 90% przypadków z takim rozwiązaniem, mamy jeszcze kasownik hydrauliczny, czyli tak zwany popychacz hydrauliczny zaworowy. On odpowiada za odpowiedni luz pomiędzy wałkiem a samym zaworem. Tutaj natomiast ten kasownik jest elementem stałym, to jest tylko podpórka. Regulacja luzów zaworowych odbywa się za pomocą doboru odpowiedniej wysokości takich małych szklaneczek, które się montuje na sam zawór. Jak tutaj już zdejmiemy tą pokrywę, pokażę Wam, jak to wygląda. I co z tym trzeba zrobić? Ogólnie rzecz biorąc, w tych silnikach zazwyczaj się w tych samochodach już z tym silnikiem demontuje się te silniki z karoserii, ustawia się gdzieś tam na stojaku, zależy kto co tam ma, i wtedy rozbieramy silnik, demontujemy pokrywy rozrządu, łańcuchy, wyjmujemy wałki, wyjmujemy te pesteczki. Tutaj już mając doświadczenie z tymi silnikami, do tej pory inaczej. Do tej pory wyjmowaliśmy te silniki. W tym momencie, mając już jakieś tam doświadczenie i gdy rozumiemy już tą budowę tego silnika, Spróbujemy opatentować to w nowy sposób. Nie będziemy do końca zdradzać, jak to robimy. Spróbujemy wyregulować te luzy na samochodzie, wyjąć te pestki, żeby nie rozbierać całego silnika. Uda się, nie uda, zobaczymy. Jest dość ciasno w tych podłużnicach, jest dość mało miejsca. Mam nadzieję, że się uda. Jeżeli nie, to po prostu będziemy demontować ten silnik. Także bardzo Was zachęcam do obejrzenia tego dalej materiału, jak również znajdźcie chwilę czasu, zobaczcie na nasze pozostałe materiały na kanale YouTube. Zapraszam też Was do subskrybowania naszego kanału. Ogólnie bardzo fajny odzew jest od Was odnośnie nagrywania filmików Subaru. Dzwonią ludzie dosłownie z całej Polski. Bardzo nas to cieszy. Pytają się, jak to zrobić i w ogóle, także czujemy się docenieni dzięki temu. Jeżeli chodzi o silniki EJ20, to możecie zobaczyć właśnie to na poprzednich materiałach, jak to się robi, jak my to robimy. My, jeżeli chodzi o silniki EJ20, nie wyjmujemy tych silników. Robimy to na samochodzie, tak jak wspomniałem na poprzednich materiałach. Jest nam to dużo bardziej wygodna opcja z racji tego, że różnie tam te skrzynie się rozłącza, czasami ta wiązka jest puszczona od gazu. Niechlujnie bym powiedział, trzeba to później kombinować, podłączać. A gdy na samochodzie jest silnik, dużo łatwiej nam to ułatwia sprawę. Także wracając do materiału, zapraszam i zaczynamy. Mamy już posprawdzane luzy zaworowe i zacznijmy od głowicy prawej, czyli tutaj ta strona, ją opisujemy jako prawa, z racji tego, że gdy siedzimy w środku w aucie, ona jest po naszej prawej stronie. I więc tak, luzy ssące 0,10, 0,16, na wdechu 0,21, 0,27, także bardzo, bardzo małe są te luzy, bardzo blisko zera i bardzo blisko podparcia w gruncie rzeczy. Zacznijmy od ssących na głowicy prawej. Tutaj bez problemu nam szczelinomierz 0,15 wchodził bez żadnych tam oporów, także tutaj mieścimy się w tych widełkach 0,10, 0,16. Natomiast tutaj na wydechu już mamy problem. Teraz przed chwilą musiałem poprawić tu wartości, bo zauważyłem, że się machnąłem w obliczeniach. I tak, na tym zaworze wchodzi nam tylko szczelinomierz o wartości 5 setnych do wartości 0,21, 0,27. Tutaj akurat z racji gazu będziemy robić te górne wartości, więc tutaj około 23 setek nam brakuje do górnego wymiaru, do górnych widełek. Tutaj podobnie 0,23. Tutaj możemy zmienić na 0,22, wtedy się mieścimy 0,27. Tutaj brakuje nam 15 setek, a tutaj tylko 5.
Natomiast na głowicy lewej, na zaworach ssących jest wszystko ok. Tutaj tam jest delikatny mniejszy wymiar, ale bez problemu mieścimy się w tych parametrach 0,10, 0,16. Natomiast jeżeli chodzi o wydech, to podobna sytuacja. Brakuje nam, tutaj wchodził nam szczelinomierz 0,04. Brakuje nam 0,20, 0,20 tam 2. Tutaj tak samo. Czwórka nam wchodziła 0,20, 0,22. Tak, także tutaj to już kwestia, jak tutaj dobierzemy szklankę, szklaneczkę bardziej <laughs> bym powiedział. Tutaj 15 nam brakuje, a tutaj znowu 20. Także luzy są na wydechach do poprawki. Tutaj chciałem Wam jeszcze tylko pokazać, jak to jest skonstruowane. Jak sami widzicie, mamy wałek. Może tutaj gdzieś tą lampę przyczepię. Jest to przyrządowanie. Więc tak, mamy wałek, mamy dźwigienkę zaworową. Tutaj w większości samochodów, tak jak wspominałem, tutaj jest kasownik luzu zaworowego hydrauliczny. Niestety w tym wypadku to jest element stały. Tam mamy schowany zawór z drugiej strony i tam jest taka malutka pesteczka, malutka szklanka, którą właśnie regulujemy ten luz zaworowy pomiędzy tak naprawdę w tym wypadku wałkiem, a tą dźwigienką, tutaj tą rolką. Jeżeli oglądaliście nasz materiał odnośnie Dodge'a 3.6 V6, tam jest właśnie te same rozwiązanie, tylko że to mamy regulatory hydrauliczne i to jest o wiele lepsze rozwiązanie. No wiadomo, silniki japońskie mają to do siebie, że tutaj producenci, konstruktorzy japońscy mają to do siebie, że oni tutaj zawsze na sztywnych szklankach konstruowali te silniki. No to ma swoje plusy i minusy. Minusy ma przy gazie, tak jak w tym wypadku i wielu innych, że te zawory potrafią być podparte, później wypala gniazda zaworowe, same zawory potrafi wypalić. Także konsekwencje są dużo bardziej poważniejsze niż w przypadku kasownika hydraulicznego. Jeszcze teraz chciałem Wam pokazać mój przyrząd, który skonstruowałem. Taki szybki podgląd do wyjęcia tych szklanek. Więcej nie będę pokazywać, to jest mój autorski projekt, <laughs> można tak powiedzieć. No i zobaczymy, jak będzie się spisywał. Jeżeli będzie wszystko ok, to nie będziemy musieli tutaj wyjmować tego silnika. Natomiast jeżeli jednak to To nie pójdzie po mojej myśli. Trzeba będzie ten silnik wyjąć. Ewentualnie tutaj go rozbierzemy na samochodzie. Ten rozrząd, te wałki powyjmujemy. To sobie tutaj już pokalkuluję, jak to mniej więcej się opłaca. Tutaj jak sami widzicie to, co wspominałem, jeżeli chodzi o instalację LPG, to tutaj mamy wiązkę od gazu puszczoną, tutaj też druga. Nie ma akurat złączki, ona jest wpięta w instalację samochodu, więc tak naprawdę albo tutaj musimy to rozcinać. No w sumie musimy to rozciąć, ewentualnie tutaj wylutować, ale jeżeli tam już jest zabezpieczone, to już tamtego byśmy nie ruszali. Także gdzieś tu jakieś rozcięcie, później to trzeba lutować, kombinować. Kolejną rzeczą jest wyjęcie silnika, czyli tak naprawdę rozpołowienie silnika ze skrzynią biegów. Tam często ta skrzynia jest zablokowana na kołkach, trzeba czasami z tym walczyć, żeby to aluminium puściło. Także też to dodatkowe są, też to jest dodatkowy czas w gruncie rzeczy. No ale zobaczymy. Jeżeli tutaj mój ten przyrząd nie zda rezultatu, to będziemy wyjmować silnik. Także zaraz zobaczycie, jak tutaj sytuacja dalej się potoczyła. Dźwigienki, jak i same szklanki mamy już zdemontowane z samochodu. Udało się to bez wyjmowania silnika, także jest w porządku. Ten mój przyrząd w niektórych pomógł, w niektórych tam trzeba było delikatnie go przerobić, ale jest w porządku. Także dużo nam też pracy uciekło związanej z demontażem silnika. No ale podsumowując, jeszcze chciałem Wam pokazać, na jakiej zasadzie działa tutaj ta regulacja luzów zaworowych. Więc tak, mamy zawór, mamy tutaj sprężyną i górny talerzyk. Tutaj jest wałek z krzywką, który naciska nam na dźwigienkę zaworową. Tutaj w tej dźwigience mamy łożysko rolkowe, igiełkowe. W większości samochodów, tak jak też wspomniałem wcześniej, nawet na filmie z Dodge'em, tutaj mamy kasownik hydrauliczny. W przypadku Subaru w tych silnikach, i tutaj od razu obalę wszystkie mity związane z silnikiem FB20, gdzieś tam w internecie pojawiały się informacje, że tutaj mamy regulację hydrauliczną. No niestety ktoś tam gdzieś chlapnął trochę za dużo, nie do końca wiedział, może wizualnie pomyślał, że to jest kasownik hydrauliczny, popychacz hydrauliczny. Natomiast jest to element stały, on tutaj nie ma żadnego w sobie tłumika. Działa na zasadzie tylko podparcia tej oto dźwigienki. A wracając do samej dźwigienki i zaworu, tutaj właśnie na tym zaworze Mamy taką pesteczkę, która jest osadzona na trzpieniu zaworu. I właśnie tą szklanką, tą małą szklaneczką regulujemy luz zaworowy pomiędzy krzywką a samym wałkiem, a dźwigienką zaworową. To akurat tutaj narysowałem, że w tym momencie krzywka napiera na wałek, ale luz sprawdzamy, gdy mamy w górnym położeniu ustawioną krzywkę, o, w ten sposób. Dobra, wracając jeszcze do tej szklanki. Takie szklanki można dokupić w SIP-ie, natomiast z reguły czas oczekiwania, jak i dostępność jest dość utrudnione, jak to z Subaru. Nie są te elementy dostępne nigdy od ręki. Trzeba czekać. I my to zrobimy tak, jak wszyscy robią, jak większość warsztatów, które obsługują te silniki, tak jak robią na szlifie. Po prostu damy je do planowania. Na takiej szlifierce magnesowej zostaną zebrane odpowiednie wartości danej szklaneczki i będziemy mogli z powrotem je założyć już wtedy na zawór. Tutaj, jak widzicie, wszystkie szklanki zostały przypisane do odpowiednich zaworów. Zaraz to jeszcze do odpowiednich pojemniczków powrzucam, żeby tam nam nic się nie pogubiło ani nie pomieszało. Także to zostawiamy na zaworze głowicy lewej, wydechowym pierwszym. I cóż, zaraz Wam też pokażę, jak wygląda sama przylgnia, same wałki bez właśnie tych dźwigienek, jak to wygląda. Już te elementy zostały oczyszczone. Także oglądajcie dalej i przechodzimy do kolejnej części. Kolejna część układanki. Szklanki już są po szlifie. Zobaczcie sami, jak to wygląda. Tutaj <laughs> słoiczki. Warto mieć dzieci w domu małe. Wszystko jest ponumerowane odpowiednio, także nie ma możliwości, żeby gdziekolwiek tu się pomylić. Przejdźmy jeszcze do samochodu. Miałem Wam pokazać tutaj sam silnik. Także tak jak tutaj widzicie, mamy wałki. O, tutaj jeszcze musimy jedną podporę włożyć. Są zawory, są płytki. Podstawy tutaj już zostały oczyszczone.
Z drugiej strony podobnie. Także zaraz będziemy wrzucać do tego silnika dźwigienki i płytki. A teraz Wam pokażę jeszcze tylko uszczelki. Uszczelki, tak jak sami widzicie, jak zawsze u nas oryginały Subaru. Obrysówki, uszczelki pod świece, pod gniazda świec. 1-4 sztuki. Także już będziemy powoli zaczynać składać ten silnik. Co tu jeszcze chciałem Wam powiedzieć na ten temat? No jeżeli tutaj wszystko dobrze pójdzie, to myślę, że dzisiaj odpalimy już ten samochód. Później wymienimy jeszcze dodatkowo olej w silniku. Już w skrzyni automatycznej spuściliśmy stary olej. W przednim i tylnym dyferencjale już został zmieniony. Także jeszcze tylko później uzupełnić olej w automacie. Odpowiedni poziom zweryfikować. Przy silniku oleje, filtry, klimę przy okazji zrobimy. Sprawdzimy, ile jest czynnika, wymienimy filtr kabinowy, przeozonujemy wnętrze. Także już taki pakiet pełen wiosenny będzie w tym XV zrobiony. Także widzimy się za moment, już pewnie z odpalonym samochodem poskładanym. Sytuacja z XV wygląda następująco. Auto już jest gotowe do wydania dla klienta. Podczas jazdy testowej okazało się, że jeszcze jest w prawym przednim kole łożysko do wymiany. Piasta zespolona, także ją przy okazji wymieniliśmy, żeby tutaj nam nic nie huczało. Dodatkowo pod maską łożysko na rolce prowadzącej wymieniliśmy, jak również łożysko na sprężarce klimatyzacji. Posprawdzaliśmy silnik, nie ma żadnych wycieków, tam jest wszystko ok, pokrywy poskładane. Tak jak wcześniej wspominałem, oleje, filtry pozmieniane, serwis klimatyzacji, uzupełniony czynnik, przeozonowane wnętrze. I tak jak mówiłem, serwis układu napędowego, olej w automacie w przednim i tylnym dyferencjale. Także jeżeli chodzi o takie silniki FB20, już na łańcuchach rozrządu, zapraszamy do nas klientów z takimi silnikami. Taką regulację robimy na samochodzie, jak również też demontujemy silniki. To zależy od sytuacji. Także serdecznie zapraszamy. Natomiast jeżeli chodzi o to auto, to już kończę tę relację. Jest trochę wietrznie, także dzięki bardzo za uwagę i widzimy się w kolejnym materiale.